Dobra, idź. Swego, swego! Swego! Dobre. Musi być basket!
Denis, Denis!
Dobry dobry.
Idź do niego! Lepiej sędzia, a nie telefon.
3 sekundy!
Noga! Mogę ci przewinąć. To nie mój.
A ty musisz przejść, zobacz. Hej!
A ja, dwa w jednym.
Żartuję sobie.
Dobrze, Dobra.
Dobrze, dobrze, dawaj!
Czas, panie sędzio, czas.
Dziura! Nie ma, ej, nie ma!
Bez punktu!
Nie ma!
Nie ma! Musi wejść i przejść.
Wypadła, nie przeleciała przez siatkę!
Panowie, musi wejść i przejść przez siatkę, no. Ale to nie ma znaczenia. Dobra.
Jak przegramy trzema, bo jednym. No jak?
Zaliczone!
Nie powinno się liczyć. Przepisów nie ma!
Niezgodnie z przepisami, ale zaliczone, dobra.
No, trzymajmy się zasad! No. Jest nagrane.
Dobra, to ja obecny łańcuszek w nocy.
Czarni?
Kilo!
Mogę przejść patrolem.
Typowo na offroad.
Trzymaj! Graj!
Gotowy! Dawaj, nie, no kurwa panowie!
Mezo, zmiana. Panie sędzio.
Minuta kary.
Zmiana teraz.
Zmiana.
Samela.
Dobra.
Ej, ich jest czterech. Ej.
Czterech jest, ej!
Ej, obrona!
Gramy!
Trzymaj!
Krzycz, że Czy coś, no kurde.
Trzymaj!
Sporny!
Nasza jest, dobre.
Dobra, do góry.
Czarni grają teraz, tak?
Dawaj, dawaj.
Nie, biali, czarni zaczynali. Biali! Biali, czarni zaczynali.
Ty, dawaj, dawaj piłkę za ten kosz.
Kurwa, walczę o piłkę.
Panowie, bo zaraz będzie druga kara!
Co to jest?
Dobrze, grają w czterech.
No to co?
Spokojnie.
Pomocy wy podwajajcie.
Też klniecie ciągle.
Uwaga, dobra, przód!
Biegaj!
Spokój!
Dobry Olo! Ej, Bagarok! Dobry! Nie!
Nasz! Graj!
Połowa, połowa!
Połowa.
Wchodzi piąty!
Wchodzi piąty.
Czemu nie podajesz? No czterech ich było, no gramy! No.
Dobra. Okej.
Ej, no weźcie grajcie, co wy robicie?
Panowie, jest faul niesportowy! Jeden rzut bez gry.
Kurwa, gwiazdy się znalazły.
Nie? Słabo grają, no?
Jak faulujesz, to tak, żeby nie trafił, nie?
No to nie trafił. Dawajcie, biali grają.
Ej, dawaj, obroń, 15 sekund.
Zaraz 14 schodzi za minutę jeszcze.
Weź tam.
Na minutę pamięci.
Czarni!
Dawaj, dawaj! Biegaj! Szeryfie!
Biegaj, Kuba!
Bieg! Joe! Joe!
Nie ma! Punkty. Zaliczone.